Hanna Skarzanka, aktorka nawrócona jawnogrzesznica. Dlaczego? Hanna Skarzanka zapisala się w historii polskiego kina niewielkimi, ale zapadajacymi w pamięć rolami m. In w Misiu i Co mi zrobisz, jak mnie zlapiesz Stanisława Barei oraz w filmie Mlodosc Chopina, w którym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku jak pierwsza polska aktorka odważyła się zagrać z naga piersia. Życiorys gwiazdy filmów Andrzeja Wajdy Polowanie na muchy, Wesele i Dolina Issy jest jednak jeszcze ciekawsze niż jej występy na dużym ekranie. Była bowiem kobieta wielu sprzeczności. Hanna Skarzanka w czasie drugiej wojny światowej należała do Armii Krajowej i współpracowała jako szpieg z polskim wywiadem wojskowym. Po wyzwoleniu była, jak wynika z akt znajdujących się w archiwum I P N, tajnym informatorem komunistycznej bezpieki. Należała do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, została nawet wybrana na sekretarza podstawowej organizacji partyjnej w Stołecznym Teatrze Narodowym. Z kolei na emeryturze przeszła na drugą stronę barykady i zaangażowała się w działalność opozycyjną. Rzecznik ostatniego P R L-owskiego rządu, Jerzy Urban, opisał Skarzankę w swoim alfabecie jako artystkę sceniczną recytującą modlitwy po kościołach. Pokutuję w ten sposób za grzechy młodości, a było ich niemalo. Zyla z Józefem Prutkowskim, ulubieńcem aparatu P Z P R, M S W i M O N grała w kabarecie Szpak dobrze widzianym przez czerwony reżim. Śpiewała nie dość, że romanse, to jeszcze ruskie kpil Urban. Skarzanka nigdy nie mówiła w wywiadach o swej przynależności do P Z P R. Do dziś, choć nie ma jej już wśród żywych od trzydziestu jeden lat, niewiele wiadomo o zadaniach, jakich podejmowała się aktorka w roli członkini partii. Kwestia przynależności Hanny Skarzanki do P Z P R jest dziś tematem, którego niemal nikt, ani z rodziny aktorki, ani z jej żyjących jeszcze bliższych znajomych, nie chce poruszać. Zasłaniając się nieszarganiem pamięci o aktorce, znanej później ze swojego zaangażowania w opozycję antykomunistyczną, napisał Rafał Dajbor w wydanej niedawno książce Mój mas jest z zawodu dyrektorem, czyli Jakuba Rej dwa. Podobno Skarzanka zapisała się do partii tylko po to, by pomóc w uwolnieniu wywiezionej na Sybir i osadzonej w lagrze siostry. Kiedy po śmierci Stalina siostra aktorki odzyskała wolność, Hanna zrezygnowała z przynależności do partii komunistycznej i nigdy nie wracała do tego epizodu ze swego życia. Nie wszyscy podzielają jednak ten pogląd.
Hania była bardzo zaangażowana partyjnie w teatrach, w których pracowała. Odeszła z partii już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Co ladnie o niej świadczy, w przeciwieństwie do tych, którzy na to bohaterstwo decydowali się dopiero w okolicy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Krazyla legenda, że w dniu śmierci Stalina plakała rzewnymi łzami. Wspominał w rozmowie z Rafałem Dajbolem Jerzy Nasierowski, który przyjaźnił się z jednym z konkubentów Skarzanki, aktorem Ryszardem Ostalowskim. Hanna Skarzanka bardzo interesowała się P R L-owskie służby bezpieczeństwa. Nadano jej pseudonim Helena i szukając na aktorki haków, bardzo dokładnie prześwietlono jej życie erotyczne. W aktach I P N wciąż znaleźć można notatkę jednego z jej opiekunów zaczynająca się od słów: aktorka o bardzo bujnej przeszłości erotycznej. Znana z pijaństwa z pracownikami fizycznymi teatru. Niegdyś bardzo ladna, bardzo zdolna, obecnie zupełna degrengolada. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku na oficjalnej stronie I P N na Facebooku ukazała się informacja potwierdzająca, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku funkcjonariusze Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego zwerbowali aktorkę do współpracy w charakterze informatora. Przecinek podpisała zobowiązanie, tym samym przypieczętowując swoją współpracę, która miała polegać na dotarciu do środowisk wrogich, działających na szkodę Polski Ludowej, czytamy w poświęconej Hannie Skarzance notce I P N. W aktach T W Heleny stoi, że aktorka została wyleczona z sieci informatorów dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku roku. Ale S B ponownie zainteresowało się nią w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, gdy podpisała petycję do przedstawicieli świata kultury i nauki, posłów na Sejm P R L. Wystąpiła wtedy przeciwko działaniom organów porządkowych w czasie wydarzeń w Radomiu i Ursusie w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. W związku z jej zaangażowaniem w tę sprawę, od lutego do kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku była rozpracowywana przez S B, czytamy w opublikowanej na Facebooku informacji I P N. Po przejściu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku na emeryturę Hanna Skarzanka poznała niezwykle osobę, której, jak mówiła, zawdzięczała swoje drugie życie. Ksiądz Jerzy Popiełuszko. Bo o nim mowa, namówił do stworzenia sceny poetyckiej przy Muzeum Archidiecezji Warszawskiej.
którego później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, została kierownikiem artystycznym. Wcześniej, siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku roku. A więc tuż po wprowadzeniu w Polsce stanu wojennego, weszła w skład powolanego przez prymasa Józefa Glempa Prymasowskiego Komitetu Pomocy Osobom Pozbawionym Wolności i ich rodzinom. W stanie wojennym aktorka organizowała spektakle, koncerty i wystawy w kościołach. Współpracowała z podziemnym wydawnictwem C D N, a w jej domu była skrzynka kontaktowa dla ukrywających się przed milicją działaczami podziemnej Solidarności. Hanna Skarzanka dzięki swojej działalności antykomunistycznej stała się ikona walki o demokrację. Zapomniano jej nawet to, że w przeszłości była partyjna aktywistka, a jej nazwisko znajdowało się przez pewien czas na liście tajnych współpracowników bezpieki. W drodze wyjątku proces beatyfikacyjny Hanny Skarzanki otwarto za jej życia, gdy z nawróconej jawnogrzesznicy wyzajstojanis urodzone dewotki napisał o niej na kartach swej książki Jerzy Urban.